Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj będzie coś wyjątkowego, bo na ten materiał wielu z Was czekało dwa lata. Tyle właśnie czasu minęło od momentu ogłoszenia zrzutki na Hellcata i dzisiaj zaprezentuję Wam coś, co jest owocem Waszych darowizn. Tak więc rozsiądźcie się wygodnie, zapnijcie pasy i ruszamy. Kwestie finansowe zostawmy może na koniec odcinka. Powiem Wam, ile udało się zebrać pieniędzy na zrzutce, a przypominam, target to było trzysta tysięcy złotych na nowego Hellcata. Będzie wtedy więcej o finansach, powiem Wam, ile ja wydałem na ten samochód i tak dalej. To wszystko później. Na samym początku jednak spójrzmy na ten samochód, jak on wygląda pięknie, jak on przyciąga uwagę. No i to jest pora na kilka zdań celem wprowadzenia. A zdejmę tą choinkę, troszeczkę mi szpeć, nie miałem jeszcze czasu tego ogarnąć, wczoraj dopiero odebrałem samochód. No i pięknie, teraz to wygląda naprawdę świetnie, taki czarny charakter. Pora więc poznać go z bliska. Jaka jest jego geneza, skąd się wywodzi? Otóż ta generacja Challengera trafiła na rynek po dwudziestu pięciu latach przerwy. Poprzednik zniknął w roku osiemdziesiątym trzecim, chociaż to i tak był przemianowany Mitsubishi Galant. Prawdziwy Challenger zniknął już w siedemdziesiątym czwartym. Na tego trzeba było czekać do dwa tysiące ósmego. Ale tak wszyscy czekali, tak się niecierpliwili, że zanim ten samochód trafił na linie produkcyjne, został wyprzedany. Jeśli chodzi o cały pierwszy rok produkcji, na przykład na rynku amerykańskim, wszystkie samochody zostały sprzedane, zanim jeszcze powstały. To jest już oczywiście aktualna wersja. Tak wychodziły te samochody po liftingu po dwa tysiące piętnastym roku. Było troszeczkę drobnych zmian z zewnątrz, one były drobne, ale jakże istotne. We wnętrzu moim zdaniem nastąpiła rewolucja. Środek wygląda całkiem inaczej. Według mnie jest dużo lepszy, tam za chwilę przejdziemy. Będziecie mogli zobaczyć to na własne oczy, ale wiele aspektów, jeśli chodzi o gabaryty, się nie zmieniło. Przede wszystkim długość. Ten samochód ma aż pięć metrów. Rozstaw osi imponujące trzy metry. Masa własna z tym silnikiem tysiąc osiemset kilogramów. No troszeczkę jest, ale tragedii nie ma. Patrząc jeszcze na ten samochód z zewnątrz, warto wspomnieć o tym, że wygląda on troszeczkę jak hardtop, jakby tutaj nie było słupka B. Tak właśnie wyglądał koncept. Tutaj nie było faktycznie tego słupka B, ale w wersji produkcyjnej ten słupek już się pojawił, ale jest tak sprytnie ukryty za szybą, że praktycznie go nie widać. To teraz może troszeczkę o silniku. Podstawową jednostką na początku produkcji tej generacji była sześciocylindrowa V o pojemności trzy i pół litra. Wiem, że wielu z Was może być sceptycznych, że amerykański samochód to tylko V osiem i tak dalej, ale niektórzy kupowali te samochody po prostu do cruisingu i taki silnik o mocy dwustu pięćdziesięciu trzech koni im wystarczał. Warto podkreślić, że było tam aż trzysta trzydzieści dziewięć niutonometrów.
Ta podstawowa jednostka była oferowana zaledwie do dwa tysiące dziesiątego roku ze względu na kilka minusów. Przede wszystkim był to silnik S O H C, a więc z jednym wałkiem, ale drugim większym minusem moim zdaniem była automatyczna skrzynia biegów o zaledwie czterech przełożeniach. No, tam było już pięć biegów po połowie dwa tysiące dziewiątego roku, ale mimo wszystko w tym, co stoi przed wami, jest aż osiem przełożeń. Pojemność trzy przecinek sześć litra, również V sześć, ale jak to? Przecież miał być Hellcat V osiem siedemset koni, a tutaj jest V sześć trzy sześć, Jarpen, co ty? No słuchajcie, odpowiedź jest prosta. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Na Hellcata nie wystarczyło. Tak jak mówię, o pieniądzach będzie za moment, ale tak prawdę mówiąc, ktoś, kto narzeka na V sześć, ręka w górę. Kto z was ma w swoim samochodzie mocniejszy silnik? Tutaj tych koni jest trzysta dziewięć, moment obrotowy trzysta sześćdziesiąt trzy niutonometry. Przyspieszenie do pierwszej setki zaledwie sześć przecinek sześć sekundy. Druga setka również występuje, prędkość maksymalna to dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Prędkość to jedno, umiejętności drugie, a uczciwość sprzedawcy to trzecie. Z ciekawości przeszukałem polskie portale ogłoszeniowe w poszukiwaniu bezwypadkowych challengerów. Posprawdzałem numery W I N i co? I wygląda na to, że stłuczka to nie wypadek. No dobra, w przypadku tego niebieskiego Dodge'a, jeśli poza brakiem zderzaka wszystko było cacy, to jeszcze ujdzie. Ale ten sześć i pół litrowy bydlak, bo V sześć jest dla cieniasów, to też bagatela? Zobaczcie, jak to wyglądało, jak on mocno oberwał, do robienia był z każdej strony. Oprócz zdjęć w tym akurat raporcie były jeszcze archiwalne zapisy przebiegów, które całe szczęście pokrywają się z informacjami w ogłoszeniu. Sprawdźcie więc link w opisie pod filmem, jeżeli zamierzacie kupić jakieś używane auto, a nie jesteście pewni jego historii. W myśl mądry Polak przed zakupem. Pojemność zbiornika paliwa, do którego uzyskujemy dostęp poprzez wlew ukryty za tą piękną klapką, to siedemdziesiąt litrów, ale to nie ma znaczenia, gdyż jak możecie zauważyć, w tym samochodzie jest również instalacja L P G. Tak więc zajrzyjmy do środka, pokażę Wam, o co tutaj chodzi. Tutaj gdzieś z boku na dole jest taka kontrolka, tutaj widać, ile tego gazu jeszcze zostało. Pojemność butli to jakieś czterdzieści litrów. Przejściówka znajduje się w schowku pod podłokietnikiem. Proszę bardzo, sam schowek jest takich średnich rozmiarów. Znajduje się tutaj złącze dwanaście wolt, A U X, U S B. Tutaj jest takie wycięcie na ewentualny kabelek. Podłokietnik nie jest regulowany na wysokość. Obok znajdują się cup holdery. Troszeczkę dalej takie miejsce na nie wiadomo co. Na telefon pomyślicie? Nie ma szans, nie zmieści się ani w jedną stronę, ani w drugą. Pomyślałem, a W wielu samochodach wkładam telefon do miejsca na kubki, ale tutaj też nie wejdzie. Jedynie co może tutaj wejść, to stary Sony Ericsson K pięćset pięćdziesiąt. Patrzcie, on siedzi tutaj idealnie. Podobnie w tym miejscu również on się tutaj czuje jak u siebie. Jeśli chodzi o aspekt wizualny całej reszty, mi się tutaj podoba. Zegary pierwsza klasa. Gałeczka automatycznej skrzyni biegów również wygląda świetnie. Panel klimatyzacji, miło na niego patrzeć. Oczywiście to wszystko jest dosyć plastikowe. Wiele osób narzeka właśnie na tą tanią plastikowość w amerykańskich samochodach, ale jak dla mnie to zostało zaprojektowane dosyć dobrze. Fotele są w wersji wegańskiej, żadna krowa nie ucierpiała, chociaż na podłokietniku jest troszkę skóry. Jak te fotele trzymają na boki, jak się na nich siedzi w ogóle, o tym za moment podczas jazdy testowej. Wcześniej jednak test schowka. A tak przy okazji jeszcze, patrzcie, znalazłem kolejne gniazdo dwanaście woltów, tak więc jeśli chodzi o łączność, jest tutaj bardzo dobrze. Sam schowek otwiera się dosyć plastikowo. Ta klamra jest naprawdę taka, no, tania, ale przynajmniej schowek nie tłucze. Czy da się siedzieć tutaj z tyłu? Sprawdźmy. Po odblokowaniu oparcia zauważyłem, że siedzisko się nie przesuwa, tak więc musimy się przecisnąć przez ten wąski otwór. I jak miejsce na kolana jest, na szerokość jest, ale wyprostować się nie da. Zahaczam głową o sufit. A tak z drugiej mańki jest tutaj bardzo, ale to bardzo klaustrofobicznie. Przejdźmy teraz do bagażnika, aby otworzyć klapę. Korzystamy z przycisku na pilocie lub takiego małego tutaj pomiędzy światłami. Pojemność duża. No przecież to jest pięciometrowe auto. Gorzej jeśli chodzi o zamykanie klapy. Tutaj nie ma żadnego wcięcia, tak jak w normalnych samochodach. Tak więc no najlepiej złapać jest ją od zewnątrz, brudząc sobie przy okazji dłonie. Przejdźmy teraz do wrażeń z jazdy. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo jak słyszycie, ten silnik dudni i to ostro. I mam nadzieję, że będziecie widzieli to, co chciałbym wam pokazać, gdyż linia dachu w tym samochodzie jest bardzo nisko. Ja fotel ustawiłem na najniższą możliwą pozycję względem całego kokpitu, względem maski. Siedzi się faktycznie nisko. Względem drzwi nawet czuję się, jakbym był naprawdę zapadnięty, ale mam tutaj bardzo nisko nad głową dach. Czuję się w zasadzie jak w jakimś bunkrze z drugiej wojny światowej. No ale dobra. Jeżeli faktycznie się wszystko uda, będzie dobrze widać, będzie dobrze słychać, no to pora na kilka pierwszych przemyśleń. I tak jak mówiłem, to są pierwsze przemyślenia, pierwsze wrażenia, a nie jakaś gruntowna recenzja.
Nawinąłem tym samochodem na koła póki co jakieś sto kilometrów. No i tak jak możecie słyszeć, zastanawiałem się, zastanawiałem, co można powiedzieć na temat tej fury. I pierwsze takie przysłowie, które przychodzi mi na myśl: krowa, która dużo muczy, daje mało mleka. <laughs> Nie no, przyspieszenie do setki ten samochód ma faktycznie, tak jak powiedziałem, sześć przecinek sześć sekundy. Teoretycznie zwinne auto, dynamiczne, ale ta reakcja na gaz, to wszystko jest takie ospałe troszeczkę. Jadę, załóżmy sobie, nie wiem, powiedzmy sto na godzinę. Dwupasmowa droga, ale jeszcze nie ekspresowa. No i myślę, dobra, przyspieszę trochę. Wciskam ten gaz, nic, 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 wciskam, nic, nic. On wyje. I dopiero mocniej redukcja. Coś tam jedzie, ale powiem wam, że tego hałasu przez ten akcesoryjny układ wydechowy jest niepotrzebnie za dużo. To po prostu dudni, to nie jest piękny układ wydechowy z pięknym brzmieniem, to jest uuuu. Jeśli chodzi o zwinność prawo-lewo, kurczę, jak tym samochodem buja. Normalnie jak jakimś suburbanem. Nie no, aż tak skrajnie nie jest, ale nie wiem, to jest dziwne. Ten samochód nie ma dwóch ton, a myślałem, że będzie lepiej. Faktycznie trzeba było może pomyśleć o Hellcacie <laughs> z lepszym zawieszeniem. Druga rzecz, jeśli chodzi o to bujanie, bo bujanie to jest jedno, ale takie ruchy kierownicą, one wyprowadzają ten samochód z równowagi wręcz. Ale wiecie co? W momencie, gdy ten samochód stoi później po takim dniu zaparkowany, biję się z myślami, kurczę, to jednak chyba nie jest to. To podchodzi ktoś, robi zdjęcie, patrzy, podziwia i wtedy myślę, a może jednak było warto? Może to jest jedyna funkcja tego samochodu, zwracać na siebie uwagę i nic więcej. Druga kwestia to ceny i porównanie do samochodów europejskich. No, te Amerykańce są naprawdę tanie, ale to jest jeden z tych samochodów, którym trzeba się przejechać, aby ewentualnie potwierdzić się w marzeniach lub o nich zapomnieć. I to polecam każdemu. Nie kupujcie takiego samochodu w ciemno. Weźcie sobie naprawdę, jak możecie, jakąś jazdę testową. Żeby nie było tak, że będziecie rozczarowani. Bo zależy właśnie, na czym wam najbardziej zależy. No a jeszcze kwestia widoczności. Patrzcie na to.
Tam nic nie widać. Ja się odwracam, zagłówek zasłania mi tą małą szybkę. Dalej słupek C rozmiarów wieży Eiffla. Czujniki parkowania są, kamerki nie ma. Mogłoby być lepiej. No dobra, to teraz pora przejść powoli do kwestii finansowej, o której mówiłem na samym początku. Warto zwrócić uwagę, warto zapamiętać, że nawet Challenger z V sześć pod maską zwraca niesamowicie na siebie uwagę. Zwykły zjadacz chleba, nawet pasjonat motoryzacji nie przejdzie obok tego samochodu obojętnie. I podkreślam, tutaj nie musi być sześć litrów, nie musi to być Hellcat. To auto zwraca na siebie uwagę. Ludzie podchodzą, pytają, czy mogą zobaczyć ten samochód z bliska, czy mogą sobie zrobić nawet zdjęcie. Jak sami wiecie, ja celowałem i organizowałem zrzutkę na nowego Hellcata. Cel to było siedemdziesiąt tysięcy euro, jakieś trzysta tysięcy złotych. Tak więc praktycznie dwukrotność ceny wersji z silnikiem trzy sześć. Oczywiście są jeszcze wyższe, droższe wersje, na przykład Hellcat Red Eye, ale nie, mi tam zwykły Hellcat by wystarczył. Z tym, że nie udało się uzbierać pełnej kwoty, musiałem zadowolić się czymś z mniejszym silnikiem i czymś używanym. Ten samochód jest z dwa tysiące szesnastego roku. Ile udało się zebrać na zrzutce? sześćset sześć złotych. A to oznacza, że nie mogłem kupić sobie tego samochodu, tylko go wynająć. Cena za wypożyczenie tej fury na dwadzieścia cztery godziny to pięćset złotych brutto, pozostałe sto sześć złotych pójdzie na paliwo.
I w tym momencie chciałbym podziękować wszystkim osobom, które dokonały wpłat na zrzutkę. Dziękuję Wam za zaufanie i chęć stworzenia fajnego projektu. Jesteście wielcy. Na więcej filmów z Dodge'em nie starczyło już pieniędzy i czasu, ale przynajmniej razem stworzyliśmy chociaż jeden odcinek. Dziękuję i do następnego.